No dziś wzmacniacz, <clears throat> jaki już widzieliście na moich filmach. Taki model przewinął się jako jeden z pierwszych wzmacniaczy, gdy zacząłem, że tak powiem, serię o wzmacniaczach. <clears throat> Jest to Sony pięć trzy pięć R. Z tamtym się rozstałem, ale nie dlatego, że był słaby, wręcz przeciwnie. Tamten był bardzo fajny, tylko zastąpiłem go wtedy A siedem siedem i do dziś dnia pozostała mi słabość do tych urządzeń, ponieważ one świetnie grają. Wymienia się tam tylko dwa kondensatorki i radykalnie zmieniamy ich brzmienie. Ten kupiłem w takim stanie, jak widzicie. Będzie kosztował troszkę pracy, ale <clears throat> mam zamiar przywrócić go do takiego stanu, jaki był w okresie jego świetności. Ja go już rozkręciłem, tak żeby zrobić tutaj szybkie kółko do środka. Tak to wygląda na tą chwilę, czyli płyta selektora wraz z regulator, regula-, regulacją głośności, zasilacz z płytą końcówki mocy, płyta wyjść głośnikowych, zasilacz standby, wszędzie brud. Tutaj mamy selektor, przedwzmacniacze na przedniej płycie, znaczy dokładnie układy korekcji, no końcóweczki mocy na tranzystorach P S A piętnaście szesnaście i kompatybilnych do nich do pary. No i najogólniej tyle. Na razie to wszystko rozbiorę. To, co już zauważyłem, napięcia są prawidłowe. Nie reaguje natomiast selektor źródeł, czyli to ustrojstwo. Już cię wypuszczę. Jak widzicie, Rudy się domaga, żeby go wypuścić z pokoju. Także ja to ogarnę, w sensie rozkręcimy to i będziemy wiedzieć, co tam się dzieje w środku.
Doszliśmy do etapu naprawy przycisku zasilania, czyli tego, jak widać, już to funkcjonuje. Powiem Wam, jak to zrobić w tym wypadku najprościej. Więc potrzebna nam będzie mała wiertarka oraz ja wykorzystałem taki patyczek do ucha. Nawiercamy punkty tak, jak one były oryginalnie. Tutaj w przycisku również robimy to samo i osadzamy naszą część ruchomą. Ona tutaj ma taki plastik. Wtykając ten patyczek, a następnie można to wzmocnić klejem. Ja tutaj dałem klej na gorąco, bo akurat mam taki, który się bardzo yy, roztapia się do bardzo wysokiej temperatury. Dzięki temu potem mam pewność, że to mi będzie naprawdę dobrze trzymało. No i nadwyżkę po prostu obcinamy.
Czyli dokładnie należy zrobić to, powiedziałbym, że w ten sposób. Może akurat wziąłem nie najlepsze, ale już to poprawimy. I robimy to po prostu tak. W tym momencie nasz przycisk już elegancko funkcjonuje. Tak więc ja mogę już powoli przymierzać się do poskładania tych płytek. One już są doprowadzone do takiego stanu, w jakim najchętniej bym je tutaj widział. Jeśli się nie mylę, to będzie to w ten sposób. Ta pójdzie. Właśnie, jak ona pójdzie? Ona pójdzie tak i tutaj mamy złącze. Tak więc cyk. I powoli. Tutaj oryginalnie ten front metalowy jest przyklejany na taśmie takiej dwustronnej, także yy, uprzedzam, żeby to rozłączyć, rozdzielić, trzeba naprawdę chwilę z tym powalczyć. Tylko starajcie się to robić delikatnie, abyście sobie nic nie pomasakrowali, bo niestety łatwo przy tym o takie uszkodzenia mechaniczne. Teraz pokażę Wam, jak wyszedł mniej więcej chassis. Widzieliście, jaki był zardzewiały. Tak to wygląda na tą chwilę. Już zostało to wszystko odnowione. Nóżki dolne również musiałem wymienić, ponieważ tam korozja też zaszalała, no ale teraz mamy takie. No i tak wygląda nasze urządzenie na tą chwilę od dołu. No będę musiał jeszcze poskręcać to wszystko teraz. Jeśli chodzi o część mechaniczną, bo tam był problem właśnie przy tym selektorze. Tutaj widzicie jeszcze dwie śrubki, ale sam się zastanawiam, czy je wymieniać, czy je zostawić takie polakierowane, chociaż może ładniejsze będą, jak będą wszystkie czarne. Ale to jeszcze takie pierdoły, że tak powiem, detale. <clears throat> No tutaj mi troszkę nie, nie wyszło, no ale o, jak zawsze coś muszę trącić. Myślę, że ogólnie nie jest źle, wręcz przeciwnie, jest całkiem fajnie. E, jeśli chodzi o część mechaniczną przełącznika, to sprawdziłem, tam jest wszystko w porządku. Pozostaje mi to powoli wkładać i wtedy już sobie spokojnie namierzać. Na tą chwilę muszę jeszcze wyczyścić płytę główną, ponieważ ona była nieczyszczona.
No i powolutku, krótkimi skokami będziemy brnęli do przodu. I miejmy nadzieję, że uruchomimy go. Tak więc powoli <clears throat> zbliżamy się do celu. Tą płytę jeszcze muszę wyczyścić. No, za chwilkę zamontować front panel. No i myślę, że będzie można robić pierwsze testy. Tak jak wspomniałem, ten mechanizm sprawdzałem, zasilając go bezpośrednio, że tak powiem, od tyłu. I tu wszystko jest prawidłowo. Tutaj prawdopodobnie, gdzie wylutowywałem te przewody do tylnej ścianki, wstawię również gniazdo, ponieważ są to przewody tylko i wyłącznie zasilające. No, ta płytka powróci nam tutaj na swoje miejsce, czyli to będzie docelowo w ten sposób. Ta przyjdzie tutaj. Od razu jedna uwaga. W Sonym nie przełączamy napięć, także żeby komuś nie przyszło do głowy zamiana. Zresztą nie bardzo się da, bo zobaczcie, na stronie pierwotnej mamy tylko tutaj wejście. Tu, jak się podejrzewam, na tych stykach siedzi bezpiecznik termiczny, no a tu już mamy wyjście prosto w uzwojenie. Tak więc to wlutujemy. Tutaj wstawimy gniazdo do przyłączania tylnego panelu. No przy tylnym panelu będę miał troszkę zabawy, bo muszę go troszkę prysnąć dołem. A z kolei no nie bardzo chcę odtwarzać cały, bo cała reszta jest dobra. Dół tylko mamy troszkę przykorodowany. Spróbuję wam to pokazać. Nie wiem, jak to wyjdzie, powiem szczerze. Ale jestem optymistą. Zobaczcie, no. Co tutaj to już tylko brudne. Musiałem to zedrzeć, także prawdopodobnie tylko takie będę się starał zrobić drobne, jakby to powiedział lakiernik samochodowy, wpyłki. Jak to wyjdzie? Nie mam pojęcia, ale jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Dobrze, działam dalej.
Dobrze, słuchajcie. <clears throat> Przełącznik składamy w odwrotnej kolejności, jak rozbieraliśmy. Powinno to być w miarę widać na filmie, czyli jaka powinna być właściwa kolejność. Mechanizm, płytka, pusty, pusty, płytka, tam kółeczko, zaślepka, zaślepka, płytka, kółeczko, zaślepka. Końcowa zaślepka nie ma otworu. To jest z takich istotnych rzeczy. I teraz tak. Jak weźmiecie kółeczka, te czarne, które tam widzieliście, to załóżmy, że to jest kółeczko. Będą na nim zaznaczone trzy punkty. Na jednym z punktów jest wybita cyferka. I musimy zwrócić uwagę, aby zakładając je, wszystkie cyferki były w jednej pozycji. Zobaczcie, ja sobie tutaj zrobiłem na przykład kółeczko i ustawiałem wszystkie cyferki do góry, czyli na ten konkretny punkt tutaj. I wszystkie mają być jednakowo. I teraz tak, no chcemy sprawdzić, czy nasze działanie było skuteczne. Noga środkowa, czyli siódma, niezależnie od której strony liczycie, bo jest, zostaje nam wtedy sześć i sześć. Jeżeli damy test diody, możemy sobie przyłożyć i kręcimy.
Jest. Idziemy obok. O, nie w tą stronę. Kręcimy dalej. Kolejna. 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 I to samo będzie tutaj. Na wszystkich z tych tarcz powinno Wam wyjść jednakowo. Tutaj akurat starajcie się sobie nie pokrzywić tych styków, bo będzie Wam potem ciężko to złożyć. A ja teraz to tutaj spróbuję ścisnąć maksymalnie i poblokować te kliny. Zrobię to takimi szczypcami, żeby mi to nie uciekało. Dwa są. Nie przetnijcie sobie przy tym. O, tak mniej więcej to wygląda. W środku zostało to już przesmarowane. Wyczyszczone te styki. Aczkolwiek powiem szczerze, nie wyglądało to tam źle. Bardziej rozbierałem to po to, żeby się upewnić, że jest nieźle, niż dlatego, że była takowa potrzeba. Yy, nasz silniczek, tutaj macie taką ośkę ze sprężynką. Ona ma tam zostać. No tutaj ten stary smar to ja chyba zetrę i założę tutaj świeży, czyli wazelinka i naślimaczka. Wkładamy oś do środeczka, można tutaj smarnąć. Ona dopycha nam to ustrojstwo później. No i teraz co? Tak. Tutaj, gdzie jest cynkwajs, wkładamy. Ma nam to pięknie wskoczyć, tak? Tutaj macie otwory. Przez te otwory przychodzą śrubki. Czyli co? Spróbujmy to poskręcać. No nie muszę mówić, że wkrętak tylko i wyłącznie magnetyczny. Bez tego to ja sobie tego nie wyobrażam. Czekajcie, bo żebym widział. Jedna siedzi. Teraz druga.
Wkręcamy. One oryginalnie siedzą dość mocno, także dopasujcie sobie dobrze wkrętak, <clears throat> żebyście ich nie obrobili, bo będziecie mieli wtedy, może troszkę jaśniej zrobię, bo będziecie mieli kłopot. Czyli jeszcze raz, tutaj mamy dwa wkręty, przez te otwory je wyciągamy. Układ ma być taki, czyli najpierw idzie płytka, dwa, płytka, dwa, płytka, jeden. Yy, od strony styków na, idzie, także idzie płytka, potem idzie to kółeczko z stykami do wewnątrz, no i później w ten sposób. Gdy mamy to wszystko zrobione, nie pozostaje nam nic innego jak wkomponować to z powrotem na swoje miejsce. Zakładam, że luty wyszły Wam tak jak mnie. Jak widzicie, to jest jeszcze w tej chwili brudne, ale celowo tego nie czyściłem, bo to nie ma sensu. Za chwilkę będę to ponownie lutował, więc na to mamy czas. Tutaj styki do silniczka są na płytce, na laminacie, czyli wkładamy to. Laminat, poszczególne płytki. Jak widzicie, wszystko nam siadło elegancko. To cóż, pozostaje to tylko zlutować. Tak więc <clears throat> znalazłem przyczynę problemu selektora. <clears throat> Jak zobaczycie teraz, tam jeszcze widać ten punkcik ciemny. Selektorek ładnie pracuje. Nie sądźcie, że przyczyną było to, że był brudny. Nie. To było od razu do ustalenia, że to nie będzie to. Przyczyną był ten układ. Jest to B A sześć dwa zero osiem. Jest to tak najprościej mówiąc, czekajcie, niech przejadą. Najprościej mówiąc, jest to scalony mostek H, którego zadaniem jest zasilanie silnika w zależności od stanu logicznego, który dostanie na wejście, ma na wyjściu jakby zamieniać plus z minusem, czyli w odpowiednim momencie silnik ma się kręcić w lewo, w odpowiednim w prawo. Jak najproś-, jak najprościej to zdiagnozować? Ja po prostu, jako że te układy siedzą tutaj dwa obok siebie, a pomiary miałem nieprawidłowe, są one dość dokładnie opisane na schemacie.
Konkretnie mówimy o tych dwóch układach. Mnie te napięcia nijak nie chciały się zgadzać. Tak więc postanowiłem wyjąć ten układ scalony, który odpowiadał za selektor. W tym wypadku jest to I C siedemset trzy i siedemset cztery i czwórkę wsadziłem w miejsce trójki. Urządzenie odżyło. <clears throat> I teraz tak, mogę albo szukać oryginału i byłoby to z pewnością dość dobre rozwiązanie, tylko nie wiem, czy jest on dostępny. Ale równie dobrze, wydaje mi się tak, że mogę wsadzić taki układ T A sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć. Jest to również mostek H, tylko w takiej obudowie. Tak naprawdę z tego układu scalonego, jak również z tego, który tu wyjąłem, pracuje tylko sześć nóżek. Czyli mamy <clears throat> dwie nóżki wejściowe, dwie wyjściowe, plus zasilania i masę. Tak więc tutaj możliwości byłyby takie. Albo należałoby po prostu przewodami wlutować się tutaj i umieścić ten układ tak na pajączka, to by na pewno działało. Druga możliwość jest taka, że zakładając, iż wmontowujemy ten układ, że zrobimy malutką płytkę drukowaną, która będzie po prostu wlutowana tutaj pionowo. Ona powinna być gdzieś takich rozmiarów, także niewielka. Podejrzewam, że nawet na płytce uniwersalnej bez żadnego problemu można to zrobić, bo chodzi tylko o to, żebyśmy te piny po prostu wkomponowali tutaj i całą płytkę wstawili, dzięki czemu unikniemy pajęczyny. No i chyba należy coś takiego uczynić. Dobra, biorę się za to. Jak zapowiedziałem, tak uczyniłem. Tutaj mamy tą modyfikację. Jest to płyteczka, którą dorobiłem. No i sprawuje się to tak. Tam widzicie kropeczkę. Może ten kabelek cofnę troszkę. Gdyby dokładnie przyglądać się wcześniejszemu filmowi, było tam ewidentnie widać, że ten selektor kręcił się tylko w jednym kierunku, więc podejrzewam, że w tym mostku H uszkodzony był jeden z tranzystorów i dlatego powodował tylko obrót w jedną stronę, gdzie procesor po prostu buntował się i wykonywał takie tylko dwa obroty, dopóki szły we właściwym kierunku, a później już zaczynał się buntować. Także tak jak widzicie teraz chodzi nam to w obie strony. Spróbuję wam to pokazać, jak to wygląda Z innego rzutu, że tak powiem. No wygląda to dokładnie w ten sposób. Ta płyteczka została wlutowana dokładnie w miejsce oryginalnego układu scalonego i jest to, w tej chwili wygląda to tak. Tak więc w każdej chwili można powrócić, że tak powiem, do wersji oryginalnej. Co mi pozostało do zrobienia? No oczywiście założyć tutaj selektor, poprzykręcać to wszystko, bo jak widzicie, to się nam tutaj tak trzyma. I z całą pewnością dokonam jeszcze <clears throat> wymiany kondensatorków. Czekajcie, do góry nogami. Miałem już, jak już Wam wcześniej wspominałem, w rękach taki wzmacniacz i grał on super, aczkolwiek muszę przyznać, przynajmniej w opinii mojej i moich znajomych, bardzo pomogła wymiana tego, o może tak, ten oraz ten elektrolit zostały zastąpione przeze mnie kondensatorkami firmy Wima, bipolarnymi, także te elektrolity po prostu stąd wyleciały. I dokładnie ten sam zabieg zamierzam powtórzyć w tym wzmacniaczu. No i gdy już to zrobię, to myślę, że wtedy spokojnie już poskręcam go i będzie można zobaczyć, jak to się nam zachowuje. Jak również porównamy, czy ten wzrost mocy, ponieważ w tamtym takowy odnotowałem, czy wystąpi on również tutaj. Także jeszcze raz, tutaj te kondensatorki, wow, gdzie one mi uciekły, w obwodzie wejściowym tutaj na parę różnicową, po prostu elektrolity zastąpię bipolarami. Z reguły, tak jak powiedziałem, stosuję tutaj kondensatory firmy Wima. Dobrze, no to na razie tyle. Ja to przelutuję i powoli będziemy to chyba składać. Więc temat dobiegł końca. Urządzenie już jest sprawne. <clears throat> Po wstępnych testach pozostaje nam pomiar mocy. Obciążenie dwa razy po cztery ohmy, czyli cztery ohmy na każdy kanał. Mierzymy oba kanały równocześnie, sygnał około jednego kiloherca. Jedziemy ładnie w górę. O, już za dużo.
Dobrze, myślę, że dwadzieścia dwa wolty możemy przyjąć za prawidłowe. Jak widzicie, oba kanały spięte, czyli może jak on troszkę złapał temperaturki, to jeszcze troszkę spróbujemy. No dwadzieścia dwa jak drut. Pozostaje nam to przeliczyć. Otrzymaliśmy dwa razy sto dwadzieścia jeden watów w R M S-ie. No i zasadniczo to by było tyle. Następnym filmem będzie Marantz P M siedemdziesiąt osiem. Także zobaczymy, co tam. Do następnego.